Chyba tak. To muszę, dobra.
Cześć Kasiu. Spotykamy się dzisiaj, żeby poopowiadać, jak się masz, jak wygląda Twoja e, droga do zdrowia z Oliwierem.
Witam.
I chciałabym, żebyś się pokrótce przedstawiła, kim jesteś, co robisz, em, no i opowiedziała o takich trudnościach, z którymi się zmagałaś em, z synem.
Tak, to znaczy mam na imię Kasia, tak, jestem mamą Oliwiera. Oliś dostał diagnozę w wieku dwóch lat, w sumie na urodziny, spektrum autyzmu i szukaliśmy, to znaczy szukaliśmy, stanęliśmy po diagnozie, stan, po diagnozie stanęliśmy w miejscu i ja sama szukałam jakiejś pomocy dla niego i przez grupę, przez bloga To nie autyzm trafiliśmy do ciebie, tak? I się nie odczepimy już.
<laughs> No opowiedz Kasiu, jak e, wyglądały Wasze początki?
To znaczy Oliwier ym, był, był zdrowym dzieckiem, urodził się jako zdrowe dziecko, dostał dziesięć punktów, wszystko przebiegało, do jakiegoś czasu wszystko przebiegało prawidłowo, później, później zaczęły się problemy z wypróżnieniami. Po jednym z interwencji medycznych stracił, zaczął tracić w ogóle wszelkie umiejętności, zaczął się cofać. W wieku półtora roku był już jak roślinka. Tak, już wiedziałam, że, że, że to jest autyzm. No i dostał, dostał diagnozę. Czy był, był dzieckiem bardzo, bardzo nisko funkcjonującym, można nawet powiedzieć, jak, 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 jak roślinka. Nie jadł, nie pił, nie chodził, przewracał się, yy, ciągle, ciągle tylko krzyczał, nie potrafił wyrazić yy, tego, że chce jeść, że chce pić, nie dostrzegał niczego, po prostu był zamknięty jak w szklanej jakiejś bańce. Do tego ogromne zawieszki, yy, głupie, głupie, głupi śmiech, który, to, który był no, no, okropny, nieadekwatny do niczego, po prostu nagle zawieszka odzwierciedlona tym śmiechem. Po wizycie u jednego z specjalistów dostaliśmy depakinę, no i wtedy, i wtedy stwierdziłam, że, że muszę działać, tak? Że są, jak to, są historie z zieloną kartą i nam też się musi udać.
Świetnie. Także to była ta sytuacja, ten moment, kiedy zdałaś sobie sprawę, że są inne rozwiązania, inne możliwości, kiedy trzeba szukać, tak, przyczyn i pomagać dziecku w inny sposób niż e, środkami farmakologicznymi.
Tak, dokładnie tak, tak, tak.
A opowiedz, jak, mm, co potem się wydarzyło? Co zrobiłaś, jakie interwencje podjęliście, jakie badania?
Pierwszą interwencją, jaką podjęliśmy, to był Organix Gastro, tak? Tam po, po przedstawieniu wyniku na, na bio, grupie biomedycznej Sama się przeraziłam, co tam jest możliwe. Tak, skonsultowaliśmy Organixa oczywiście i w międzyczasie E E G wykonaliśmy morfologię. On w ogóle nie miał kreatyniny, tak? Co wiązało się z tym, że właśnie ciągle się, ciągle się przewracał. Jego mo, jego mocz był przeźroczysty, ale oczywiście każdy uważał, że tak ma być. A zawieszki, przewracanie się, koślawienie nóżek, chodzenie na palcach, to była domena autyzmu. Oczywiście w tym momencie nie przewraca się, mocz jego jest aż pomarańczowy, biega, biega, tak, gdzie kiedyś było powiedziane, że dzieci autystyczne tak mają, więc pokonaliśmy wiele, wiele stereotypów związanych z autyzmem, tak? Autyzm tak ma. No niestety nie ma, bo udało nam się ich wiele pokonać. Jeszcze jest przed nami sporo, ale jak sobie dzisiaj pomyślę o tym, co było dwa i pół roku temu, to jestem przerażona, że jakie ja miałam dziecko, a jakie mam teraz.
Kasiu, ale to się nie dokonało samo, tak? To jest cała Twoja praca, skrupulatna dieta, suplementacja, badania.
Nie, oczywiście, że nie. Tak, tak, tak.
E, opowiedz o tym troszeczkę.
Przeszliśmy przed robieniem jakichkolwiek badania, przeszliśmy na dietę trzy razy bez. Oczywiście dieta jest dietą ciężką, ale nie jest do, dietą do ogarnięcia, bo pozostali członkowie rodziny, czyli nasza trójka, jest na normalnej diecie, Oliwier jest na diecie trzy razy bez. To była pierwsza poważna interwencja, bo dwa tygodnie po wprowadzeniu tej diety Oliwier przestał bać się wody, zaczął się kąpać. Nigdy tego nie zapomnę. On, kąpaliśmy, kąpałam go co miesiąc, bo to była tragedia, tak? On sam wszedł do wanny wtedy i to nigdy nie zapomnę. I wtedy ta, ta dieta dała mi jeszcze większego kopa. Jesteś, i jesteśmy do tej pory. Naprawdę, na, nawet, nawet potrafimy jechać na wakacje, przygotowuję mu codziennie posiłki do przedszkola. Jest to uciążliwe, nie powiem, że nie, ale da się wszystko ogarnąć. Tak, później były właśnie badania, yy, później był taki jeden z większych badań, to był Organix. Później nam się udało O A T i C S A zrobić, no i O A T oczywiście potwierdził wszystkie te nieprawidłowości, które były w Organixie, tak? Zaczęliśmy już współpracę z tobą i wtedy y, suplementacja pod, y, najpierw od, suplementacja pod O A T i, i naprawdę przyniosła wielkie efekty. No oczywiście nie od razu, ale stopniowo, stopniowo naprawdę wow.
Potem był jeszcze panel met-, e, met-, polimorfizmu M T H F R.
Tak, tak, tak,
Teraz czekamy na kolejne kontrolne badanie O A T, które też nam się na szczęście udało sfinansować też z fundacji.
tak, dokładnie. Tak, tak, dokładnie. Teraz właśnie yy, będziemy po niedzieli nawet wysyłać.
Dobrze. I powiedz mi, jakie efekty, tak, patrząc wstecz na te dwa i pół roku Twojej pracy, e, i naszej współpracy, jakie efekty udało Wam się osiągnąć?
To jest, to jest tak, to jest dziecko o sto osiemdziesiąt stopni inne niż, niż było dwa, dwa i pół roku temu.
Y, w tej chwili potrafi, potrafi biegać, tak, nie przewraca się, tak jak już mówiłam, y, y, sygnalizuje swoje potrzeby, na przykład jeść, i że chce jeść, że chce pić. Wczoraj potrafił sam sobie wody nalać. Przede wszystkim mm, on miał ogromne problemy też z motoryką. Potrafi sam pić z kubka, nie rozlewając. Nawet dwa dni temu mnie zaskoczył, wziął sobie, na, y, zrobiłam mu kolację, nalałam mu wody do kubka i on tak, zaniósł tą wodę w kubku, ale szedł tak, trzymał go tak, żeby, bo wiedział, że ma nic nie wylać. Doniósł, postawił sobie na stole i za chwilę przyszedł po, po swoje gofry. Tak? Bo my jesteśmy oczywiście też na diecie bez, bez drożdży, także no, to też jest, to, to też jest jakie, jakiekolwiek wyzwanie, ale naprawdę da się wszystko ogarnąć, da się. Tylko trochę, trochę cierpliwości. Na początku jest ciężko, bo pamiętam, jak to było, ale, ale da się. Tak, i teraz ym,
Tak, i efekty, prawda, pow-, e, utrzymują to, że warto dbać, warto się zaangażować, warto poświęcić, em, troszkę swojej więcej uwagi, czasu, zaangażowania, prawda, bo efekty.
tak. No, niestety, no czasu, tak, czasu trzeba dosyć sporo poświęcić, a zwłaszcza na początku, jeżeli, jeżeli naprawdę z tą dietą nie miało się nic wspólnego, no ale są blogi, książki, tak, można wtedy trochę posiedzieć, poczytać. No i przede wszystkim, co mnie u Oliwiera zaskakuje, że, że zaczyna, zaczynają się pojawiać słowa. Są to słowa, no takie, no, no, no nie, na przykład, jak ja to się śmieję, jego chińszczyzna to jest. To są słowa wypowiadane w jego języku, ale jemu się buzia nie zamyka. Pojawiają się litery G, T. Ostatnio, ostatnio powiedział do mnie parę razy nie. Tak, poka- zaczyna pokazywać palcem. Idziemy do sklepu, daję mu kilka rzeczy, tych, których oczywiście może. No oczywiście są tam małe odstępy od diety, ale to, to przyjemność też mu się jakaś należy. I ostatnio byliśmy właśnie w sklepie, dałam mu trzy produkty, które, z których sobie może wybrać. Pokazał mi palcem, co chce, resztę odłożył z powrotem na półkę. Idzie ze mną do kasy, wie, że musi za to zapłacić. To jest by chociażby jeden taki wielki, tak? No, no najważniejsze jest to, że, nie przy, że jeszcze dwa, dwa lata temu nie pomyślałam, że mogę przespać całą noc. Budził się co dwie godziny, krzyczał, płakał. Teraz y, moje dziecko przychodzi samo do pokoju, kładzie się, ja przychodzę, patrzę, a on śpi. Tuli się, daje buziaki. To było kiedyś nie do pomyślenia, że on podejdzie, będzie mógł wskoczyć mi sam na kolana i pokazać emocje, okazać swoje emocje, tak? Nawet parę dni temu y, przytulił się do siostry, dawał jej buziaki. Więc no, No i przede wszystkim dostrzega. Idąc na spacer, ostatnio dostrzega, interesują go bardzo drzewa. Widzi, tak? Tak jakby poza obraz jakiś swój, który miał mały, wychodzi i tą głową swoją do góry ciągle patrzy i, i na te drzewa. I on widzi wszystko, każdy dźwięk słyszy, no wszystko, wszystko, tak? I rozumie. Ostatnio do niego mówię coś, podaj mamie to. Ja patrzę, a on przynosi i podaje to. O co go właśnie prosiłam. Są to, to wykonuje polecenia, jeszcze nie wszystkie, tylko te, które on chce. I więc rozumiem go.
<laughs> No fajnie, Kasiu, ja naprawdę bardzo się cieszę, że się chci- zechciałaś tym podzielić, bo mm, to są wielkie, małe, wielkie rzeczy, naprawdę wielkie rzeczy, bo bez twojej pracy, bez zaangażowania, bez diety, bez leczenia, e, no jest duże prawdopodobieństwo, że nie bylibyście w tym miejscu teraz, prawda?
Tak, ja mam nadzieję. Mhm.
Tak mamy obie poczucie, że jednak ta dieta, suplementacja celowana tutaj robi robotę, tak? I wspiera fajnie Oliwiera. A jeszcze cię chcę
Tak, ale przede wszystkim. Mhm. I jeszcze był taki problem, problem jak y, pamiętasz, y, Oliwier miał taką nadwrażliwość buzi, pamiętasz?
powiedz dokąd.
Jak, jak ja mu goto-, jak ja musiałam mu gotować pokarmy tylko takie, które będzie jadł rękami.
Pamiętam. Pamiętam.
Teraz, po, po jakimś czasie po suplementacji ta nadwrażliwość mu minęła, tak? Zaczął, zaczął myć zęby, pozwolił się karmić. No, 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 no dla mnie to jest... O,
Zaczął jeść łyżką.
tak, tak, tak. On je łyżką, i tak, on je łyżką, je widelcem, ale pokarmy takie, które jeszcze mu nie, nie uciekają, bo on zup-, zupy nie zje, bo on dobrze wie, że on się nią poplami, tak, że jeszcze nie będzie potrafił. No ale to jest ogrom. No, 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 no ja pamiętam zamknięty w tym krzesełku taki jedzący rącz-, rączkami tylko, bo nie było mowy, ingerencji, żeby mu cokolwiek do buzi włożyć, więc wielkie wow, tak? I zaczyna na przykład jak y, ostatnio jechaliśmy windą do przedszkola, y, w windzie głos, y, piętro drugie, a on mi wyciąga palce, on liczy, że drugie. On wszystko, wszystko tak ogarnia pięknie, że, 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 że naprawdę jeszcze trochę to powie, mamo, daj jeść. No.
A zobaczysz, że będzie.
Tak.
Kasiu, jakbyś tak na koniec podzieliła się z innymi mamami, które e, mają wątpliwości, zastanawiają się, jaka droga jest dla nich dobra, czy warto. Mm, tak od siebie, jak mama dla matki. Co byś powiedziała takim innym mamom?
Y, je-, jeżeli miałabym jeszcze raz zrobić to, co robię, bym się, to bym się nie wahała. Więc zawsze warto próbować czegoś innego. Na pewno nic, na pewno to nie zaszkodzi, ale mo-, może pomóc, tak? I jeden mój wielki błąd, który popełniłam na początku, nie należy oczekiwać efektów od razu. Nie ma, nie ma złotego środka. Trzeba y, systematycznie, chociaż na początku s-, spróbować odstawić y, cukier, gluten i ja to robiłam stopniowo, bo też mi się nie udało, ale największe wow przyniosło odstawienie glutenu.
Więc, więc no, ja mam, wierzę, że mama, która chce pomóc dziecku, która wierzy, że może coś zrobić, osiągnie, osiągnie wszystko.
Tak, bo my mamy, prawda, my mamy, mamy moc, tak?
Warto, naprawdę.
Ma moc, jaką mogę osiągnąć cel.
Tak, dokładnie. Naprawdę, naprawdę warto, warto próbować, tak?
Mhm.
No, no i na pewno nie, żeby nie oczekiwać efektu od razu, bo wtedy można się wielce rozczarować.
Jeżeli Tak, to prowadzi do niepotrzebnej frustracji, prawda? Ale powolutku, małymi kroczkami, w swoim tempie.
Tak, bo ja tak, ja tak na początku myślałam, że, że znajdę złoty środek. O kurczę, że jeden lek homeopatyczny spowoduje, że moje dziecko nagle zacznie mówić, nie? I tak wprowadzałam te wszystkie leki homeopatyczne, myśl, no i, i, i czekałam, czekałam zaraz na efekt, ale ten efekt przyszedł, przyszedł, naprawdę przyszedł, ale no, no nie od razu, tak? Jak szczerze powiedziawszy, to ten efekt przyszedł wtedy, jak przestałam go tak bardzo chcieć. Odpuściłam, tak?
A, właśnie.
I wtedy, i wtedy dopiero przyszły efekty. Bo byłam spięta, że, znaczy spięta, no, no takiego słowa mi teraz brakuje. Byłam tak,
Pod presją.
tak, pod presją taką, że, że moje dziecko musi. A jak już przestałam, to, to, to naprawdę zaczęły, za, zaczęły się dziać cuda. O.
Bardzo, Kasiu, Ci dziękuję za podzielenie się swoją historią. Mam nadzieję, że będzie, em, inspiracją też dla innych poszukujących mam.
Ja tak, mam nadzieję, że, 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 że nie tylko mamy, bo nie tylko mamy mają taką moc, bo tat, niektórzy tatusiowie też będą, będą próbować. I chciałam powiedzieć, że warto.
Pewnie, że tak.
Naprawdę.
Bardzo Ci dziękuję.
Tak.
Tu jeszcze na koniec chciałabym powiedzieć, że nic by się nie wydarzyło samo, gdyby nie Twoje samozaparcie, zaangażowanie i takich mam skrupulatnych w realizacji zaleceń, e, jak Ty, to jest naprawdę...
Ja również bardzo dziękuję. No, ja to, ja to mam godziny do podawania suplementów nawet każdy.
<laughs> Mm.
I...
Tak, ale wiem, Kasiu, że jak, e, mamy jakiś plan, to Ty go realizujesz tak, jak, jak, jak trzeba i faktycznie przynosi to, e, no, fenomenalne efekty u, u Twojego syna.
Tak.
Także bardzo Ci dziękuję też za to, co robisz i że, e, zechciałaś się.
Tak. Tak. A ja dziękuję, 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 że, jest, że jesteś z nami i że, i że zawsze nas, nas wspierasz. O.
Dzięki bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Na razie, pa.
Dziękuję bardzo. Pa.